Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy Minecraft. Akurat nie mogę, nie wiem. Akurat teraz zaczynam robić ten filmik, więc będzie dobrze. Akurat szukałem diamentów. To akurat jest takie trochę nudne, jak to zaczynam tak robić, to jest trochę bardzo długo to robię. Szukałem długo diamentów, więc akurat żelazo się mi tam przepala. Nie! Prawie bym zginął. Ale jakimś cudem przeżyłem. O, lapis. Będę go kopał. Teraz zauważyłem, że złoto. Przyda mi się na złote jabłka. Ja sobie będę to robił i akurat to będzie bardzo długo robione, bo ta seria ma trwać długo, więc wolę się już zacząć zabezpieczać takimi itemami, które teraz będę zbierał. Więc będzie dobrze. Kolejny raz się nie będę, prawie się nie spalę. Może. A tym bardziej obym się nie spalił. Bo wtedy stracę wszystkie moje itemy. Już nie będę miał jak to dokończyć. Bo ja to nawet stosunkowo długo robię. Więc będzie chyba dobrze. I jedną rzecz mówię, żeby teraz się chociaż mi filmik nie zepsuł, bo chciałem wysłać, więc dlatego jestem na takim etapie, gdzie już jestem w kopalni, a tak to już byłby pokazany ten etap, jak tutaj schodziłem, tylko się zepsuły mi filmiki. Aż 3 filmiki, jakie zrobiłem, to mi się teraz zepsuły. Więc raczej może będzie dobrze. Ja akurat miałem 64 T i trochę więcej, jak to powiedzieć, pochodni. Ale straciłem je wszystkie, bo szukałem po kopalni. Lecę już po żelazo i zrobię water clutcha.
Akurat w tym klaczu jestem mega OP, bo ja go akurat bardzo dużo razy robiłem prawie na każdej wersji. Chyba to mi się te filmiki psują dlatego, bo ja to nagrywam na Optifine. Ale może nie będzie tak. Zrobię 3 bloki tego żelaza i robimy kowadło. Kowadło gotowe. Zostało żelazo. Mam jeszcze 3 żelaza. To tu skopię, to skopię tu też. I za chwilę będę chyba wychodził na górę, bo nie za bardzo mam to co zrobić. Albo tutaj będę jeszcze zostanę i pokopię. Więc raczej będzie dobrze. I przy okazji napiszcie mi w komentarzach, jak tam u was, czy jest dobrze. Bo moich widzów zdrowie muszę wiedzieć. Jak ktoś się będzie źle czuł, to jego nick tutaj zapiszę. Więc będzie może dobrze. O widzów akurat dbam. Bo akurat mnie subskrybujecie. A kto mnie subskrybuje, ten gołcik. Ja tutaj lecimy dalej. To będzie takie trochę nudne, że kopię. Ale w tym czasie będę gadał o dużo rzeczach. Może zacznę, może jak wyjdziemy na dwór, to tam to wszystko schowam i podsumujemy to wszystko. Ja tam nie wiem. Akurat ten filmik wrzucę dziś, gdzie nagrywałem też live'a, który dla mnie się minimalnie zepsuł. Za chwilę mi się skończą wszystkie pochodnie i będzie koniec. Będzie the end kopania. Ten film akurat będzie jeden z takich chyba krótszych. Lub nie, nie wiem sam.
Sorry, że mam czkawkę, ale mam taką małą. Akurat nie wiem, ale ja jedyne, co chcę zrobić, to chociaż 5 diamentów. Bo wtedy będę tak szczęśliwy. Bo wiecie co? Ja już będę szedł za chwilę na górę. Tylko tu jeszcze zobaczę, czy coś będzie. Nie. Tutaj akurat spadłem raz. Co ja zrobiłem? Zepsułem. Lecimy do góry. Nie wiem, co będziemy robić. Nie będę robił. Po nagraniu na pewno nie będę nic tu robił. Bo trochę to będzie nudne, bo cały czas jestem na tym serwie tylko, żeby nagrać film. Akurat jak wyłączyłem shadery, to chyba dlatego, to jest dlatego, że zaczęło mnie strasznie lagować. Więc ja tak w zasadzie nie wiem, co będę robił. Na razie sobie tak zobaczę. Może golem w końcu jest. Ale nie ma chyba go. Ej, czekajcie, ciekawe, czy bym mógł zrobić takiego klacza. Czekajcie, zobaczę coś. Okej. Punkt odradzania. Czekajcie, spróbuję zrobić takiego klacza. A jak mi się nie uda, mówię jedną rzecz. I tak tutaj wrócę. Nie powiem wam jakby, bo to zrobię poza filmem, a teraz zrobię takiego klacza. Z tej dużej wysokości, akurat z tej górki takiej tu. Spróbuję zrobić tego klacza. Ale jak mogę go tutaj zrobić?
Jest to możliwe, bo to bym kliknął w ostatnim momencie. Więc czekajcie, wejdę na kratkę, z której mogę wejść. Akurat to długo, trochę długo zajmie. Ogólnie mógłbym zginąć, ale raczej chyba tak zginę z takiej. Test. Nie, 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 nie. Okej, kończymy film. Ale na serio mi się nie chce za bardzo tego nagrywać, bo to robiłem już dużo razy. Więc trzymajcie się i no.